Dziś miało być o kibicach Legii Warszawa i o burmistrzu jakiejś holenderskiej mieściny, no ale na naszych oczach rozpoczęło się coś, co na pierwszy rzut oka odbierałem jako powstanie palestyńskie, więc robimy zmianę w rozkładzie jazdy. Zapraszam. Witam Was. No tym, że możemy mieć do czynienia z powstaniem Palestyńczyków, świadczyła skala ataków, jawne nawoływanie do świętej wojny, które płynęło z głośników w meczetach. No jednak to nie jest na porządku dziennym jakieś próby rekrutacji, no bo to do tego się sprowadzało, to jednak była domena rozmowy w domu, online czy na ulicy. No i data, prawie równo dwadzieścia trzy lata po drugiej intyfadzie, bo to był koniec września. Sytuacja jest bardzo dynamiczna, panuje chaos i trudno byłoby mi poprowadzić materiał w ten sposób, by podawać Wam większą ilość szczegółów, więc w ogóle było mi trudno, było mi trudno wstać od notatek, bo co chwilę pojawiało się coś nowego. Więc dzisiaj porozmawiamy na pewnym poziomie ogólności, troszkę wybiegniemy w przyszłość, no bo to, co dzisiaj widzieliśmy, to jest bolesne wejście na nową mądrość etapu. Bolesne wejście dla Żydów, no i zapewne za chwilę dla Palestyńczyków. A jeżeli będziecie chcieli szczegóły, jeżeli będziecie chcieli multimedia, to zapraszam na moje konto na Twitterze. Rajd rozpoczął się najprawdopodobniej o godzinie szóstej trzydzieści i został poprzedzony potężnym atakiem rakietowym. Gdzieś czytałem, że wystrzelono co najmniej pięć tysięcy rakiet. No i teraz sobie porównajcie to z tą naszą jedną biedną rosyjską rakietą, która pół roku przeleżała w lesie, żeby Błaszczak ją w końcu przytulił. Następnie doszło do forsowania prowizorycznych umocnień nadgranicznych. Prowizorycznych, no bo na filmach widzieliśmy, że to był drut kolczasty, może był na jakimś betonowym postumencie, no ale generalnie traktowano go buldożerami i doszło do przejmowania posterunków granicznych. Nie wiem ilu dokładnie, ja widziałem kilka filmów, niektóre były mniejsze, niektóre były na tyle duże, że w środku znajdowało się kilkanaście czołgów typu Merkawa, jakieś haubice, które były na lawetach, były pod plandekami, czyli było totalne zaskoczenie. Samochody opancerzone, zapewne składy broni i myślę, że następnym etapem dopiero było przejmowanie, czy może rajd na izraelskie osiedla. Tak, tam wypędzono nowych mieszkańców, brano także zakładników. O tym, że bojownicy Hamasu działali z zaskoczenia, oprócz tego, że sprzęt został na lawetach, świadczą filmy, na których widzimy, że izraelscy żołnierze, niektórzy oczywiście, byli pojmani w bieliźnie bądź w dresach. Czyli no, to jest strój, który świadczy o tym, że nie mieli się czasu ubrać, ewentualnie siedzieli w domach i zostali namierzeni jako żołnierze. W galotach został wyprowadzony nawet generał dywizji czy brygady Nimrod Aloni. Więc jeżeli to miało być, miał być to atak z zaskoczenia, no to znaczy, że nie doszło do frontalnego ataku, a musiały działać jakieś wyspecjalizowane, skoordynowane grupy, które napadały na, przejmowały pojedyncze posterunki i jakieś większe siły wchodziły za nimi. Mówi się o pięciuset, o pięciuset czy o kilkuset Palestyńczykach, którzy mieli dokonać tej akcji, a większe siły najprawdopodobniej weszły w drugim rzucie. Większe siły najprawdopodobniej zostały skierowane do osiedli palestyńskich. Z informacji niepotwierdzonych mówi się, że Izrael stracił zapewne czasowo kontrolę nad przejściem granicznym w Gazie, a także dokonano rajdu na więzienie w Aszkalonie. To jest siedem kilometrów w głąb Izraela i z informacji potwierdzonych dziesięć kilometrów w głąb Izraela, miasto S R D, bojownicy Hamasu przechadzali się po głównym placu. Jednak uważam, że to nie zamysłem ataków nie była próba przejęcia terytoriów. Co jak co, ale bojownicy Hamasu zdawali sobie sprawę, że nawet po przejęciu tych posterunków no, są zbyt słabi, by utrzymać teren. To chodziło o przepędzenie osadników, o wzięcie jak największej ilości zakładników, no i o jasny przekaz: bójcie się. Jeżeli miałbym określić jednym zwrotem moje skojarzenie po tym, co widziałem na filmach, po tym, co wyrabiają bojownicy Hamasu, to zwierzęca brutalność. Oczywiście mówię to w oderwaniu od wątku i podłoża historycznego, od tego, czy ci osadnicy mieli prawo tam zamieszkać, w jakich okolicznościach te budynki powstały, co się stało z poprzednimi mieszkańcami, co się stało z poprzednimi budynkami.
W oderwaniu od tych tysięcy akcji izraelskiej policji, z których relacji w internecie nie widzieliśmy. Mówię tylko to, co dzisiaj widziałem w internecie, mając, mając z tyłu głowy, że gdyby to towarzystwo w odpowiednich okolicznościach, w odpowiednich proporcjach operowało tutaj, pod Poznaniem, obok mojego domu, to potraktowaliby mnie i moją rodzinę tak samo. Jeżeli miałbym zgadywać, próbować przewidywać najbliższą przyszłość, to ten rajd w momencie, kiedy oglądacie ten materiał, prawdopodobnie został już zakończony. I to nawet chyba nie chodzi o jakieś specjalne odbijanie przez wojsko izraelskie, tyle że taki był zamysł. Oni zdawali sobie sprawę, że nie będą w stanie wygrać z armią izraelską. Zakładnicy zostali wzięci, najprawdopodobniej zaczną się pojawiać filmy w sieci, zaczną się pertraktacje, no i następny ruch należy do Izraela. Zresztą Netanyahu już zapowiedział Żydom, że są w stanie wojny. Czyli wygląda na to, że to jest koniec sporu o praworządność w Izraelu. Przychodzi czas konsolidacji poprzez strach wspólnoty zagrożenia. To zawsze działa. Kwestią dyskusyjną jest, jak Izrael odpowie na, na ten rajd. Na pewno minimum z minimum to będą zmasowane ataki na palestyńskie miasta, ale czy, czy będzie próba wejścia wojskiem i czyszczenia tego terenu z mieszkańców, że tak brzydko powiem, podobnych akcji, tylko że w anturażu wojskowym? Ja osobiście nie sądzę. Myślę, że gdyby była taka możliwość, to Izraelczycy spróbowaliby to zrobić o wiele wcześniej. Kwestią dyskusyjną jest, jak zachowaliby się inni gracze, bo w końcu coraz częściej się słyszy o Iranie. Ale przyjmując hipotetyczny scenariusz, że na nalotach się nie skończy, że będzie coś więcej, może nawet włączą się gracze zewnętrzni i część z bojowników będzie chciała przedostać się do Europy. Już nie będzie chciała walczyć. I wybiorą drogę, tańszą drogę na wschód i pojawią się na granicy z Białorusią. To czy te panie Janinki Ochojskie, te panie Holland, czy Donaldy Tuski, czy działacze skrajnej lewicy będą nam mówili, że to są kobiety, starcy i dzieci? A co jeśli oni są już dogadani i mają wizy pracownicze? A co jeśli Netanyahu poprosi o pomoc swojego głównego partnera? A co jeśli główny partner Netanyahu poprosi o pomoc swoich wasali? Jak reakcja Stanów Zjednoczonych przełoży się na pomoc dla Ukrainy?
Pytań coraz więcej, odpowiedzi, odpowiedzi żadnej. Jednak jednego możemy być pewni. Dużo się zmieni i zmiany zaczynają się właśnie dzisiaj. No i to tyle ode mnie. Jeżeli Wam mało, zapraszam Was na zakładkę wideo. Sprawdźcie sobie, czy coś Was nie ominęło, czy coś by Was zainteresowało. Odsyłam Was na kanał z gierkami, a także na Twittera, gdzie są te wszystkie multimedia, których z różnych przyczyn Wam dzisiaj nie zafundowałem. Pamiętajcie, idźcie na wybory, kupujcie polskie produkty. Życzę Wam wszystkim miłego dnia, miłego wieczoru i pozdrawiam Was serdecznie.